Witam Państwa serdecznie, Paweł Szczepanik, szkolenia z inwestycji giełdowych w dzisiejszym nagraniu. Analiza indeksów polskich i USA. O tym, drodzy Państwo, że nie płaci na trupaka pełna paka, to już jak gdyby wiemy. Przykład PGE, początek listopada i po zajęciu pozycji długiej rynek, jak widzimy, spada. Inny przykład to chociażby PKO, 2 listopada, na trupaka pełna paka i rynek, jak widzimy, spada. O tym, że osobowość rynkowa poszła bardziej w kierunku trendu bocznego, także stało się faktem już dokonanym. Wybicie z formacji RGR na złocie, zasięg 1945, pozycja zajęta po 1832, ze stop-lossem na poziomie 1812, a więc zgodnie z zasadami analizy technicznej i chwilę później wylatujemy na stop-lossie, rynek wraca do konsolidacji. Także na indeksach światowych sprawa nie jest prosta. Proszę zobaczyć, wczoraj nie wszedł sygnał kupna na wybicie niebieskiej wstęgi, zamknięcie 51, a sygnał kupna 54,71. Ale drodzy Państwo, do sygnału kupna zabrakło jedynie 4 punktów. Co to znaczy 4 punkty dla S&P 500? Tyle co nic. Jednocześnie proszę zauważyć, że w trakcie sesji giełdowej ktoś mógł się podniecić i kupić, aproksymując zamknięcie powyżej średniej niebieskiej. Kolejnego dnia już wylatuje na stop-lossie, jeżeli miał ten stop loss ustawiony na minimum z dnia wczorajszego. Transakcja jest nieudana, rynki nie zachowują się w sposób stabilny. Dlaczego? No bo na rynku w tej chwili rządzi informacja. Na rynek amerykański plan jest następujący. Mamy odpadnięcie od linii szyi formacji RGR na spadek. Wyjście powyżej poziomu, dotknięcie choćby jednym tikiem 4667,5 jest sygnałem kupna ze stop lossem na dnie świecy wybijającej. Target minimalny ruchu to 4715. Po dojściu na poziom 4715 oczekujemy odpadnięcia z powrotem do linii szyi, czyli do poziomu 4664. Po narysowaniu się odwróconej formacji RGR jesteśmy przygotowani dopiero do impulsowego ruchu w górę. I taka właśnie jest proponowana ścieżka rozwoju na S&P 500. Jeżeli nie dojdzie do wybicia poziomu 4667,5, na razie przebywamy poza rynkiem, ponieważ jesteśmy pod dzienną średnią. I teraz, drodzy Państwo, jak rozegrać polski rynek? Po pierwsze, należy zdać sobie sprawę z tego, że na wielu polskich indeksach mamy do czynienia z podwójnymi szczytami. WIG20 dywidendowy, być powyżej 4558 to jest dobrze, być poniżej to jest źle. Niestety z podwójnym szczytem mamy także do czynienia na indeksie MWIG40. Z podwójnym szczytem mamy do czynienia także na SWIG 80. Niestety z potrójnym szczytem mamy do czynienia na indeksie WIG Banki.
Jedynym indeksem, który daje jeszcze nadzieję na wzrost, jest indeks WIG, który wykonuje retest do podwójnego szczytu w okolice poziomu 66 tysięcy. Zatem w tym jedynym przypadku mamy do czynienia z retestem, w pozostałych przypadkach mamy do czynienia z podwójnym szczytem. I teraz pytanie zasadnicze jest następujące: jak mamy się zachować? Dlaczego to, co oglądamy, jest tak istotne? Ano dlatego, proszę Państwa, że dobrze pamiętamy, iż w 2020 roku jednym z liderów rynkowych był rynek NewConnect. Spodziewano się wielkiej na nim hossy. Kiedy wybiliśmy poprzednie maksimum, byliśmy tym faktem niezwykle podekscytowani. I w momencie, kiedy rynek NewConnect zszedł poniżej poprzedniego szczytu, rysując formację podwójnego szczytu, wydawało się, że jest to tylko pomyłka. Dziś już widzimy, że nie jest to pomyłka i rynek ten konsekwentnie od kilku miesięcy spada. Zatem pytanie dzisiejsze o podwójne szczyty na pozostałych indeksach polskich jest, jak widzimy, zasadne. Jednocześnie nie możemy lekceważyć tego sygnału sprzedaży, kiedy rynek NewConnect zszedł poniżej czerwonej wstęgi. Dlaczego o tym rozmawiamy? Ano dlatego, drodzy Państwo, że dwa polskie indeksy także już są poniżej czerwonej wstęgi. Pierwszy z nich to indeks cenowy polskiego rynku. Mamy dzisiaj koniec miesiąca i jeżeli zamykamy poniżej czerwonej wstęgi, to mamy sygnał sprzedaży. Drugim indeksem będącym poniżej czerwonej wstęgi jest WIG20 rozliczany w dolarze. Zatem inwestorzy zagraniczni dostają sygnał sprzedaży, pod warunkiem oczywiście, że na koniec sesji cena będzie niższa niż 533. W związku z tym najlepszą strategią wydaje się zamknięcie przynajmniej części pozycji na sygnały sprzedaży, które żeśmy otrzymali, abyśmy uniknęli takiej sytuacji jak na rynku NewConnect, a wrócili na rynek w momencie, kiedy wrócimy powyżej czerwonej wstęgi, czyli w przypadku WIG20 w dolarze powrót powyżej 552,34, a w przypadku indeksu cenowego polskiego rynku powyżej poziomu 898,54. Dopóki oba pokazane przed chwilą indeksy polskie nie wrócą powyżej swoich czerwonych wstęg, to znajdujemy się w strefie zagrożenia. Odpowiedź prawidłowa na ostatnio zadane pytanie to D. I kolejne pytanie z cyklu Sprawdź swoją wiedzę. I na zakończenie motto dnia, czy można wygrać w pokera, nie robiąc zakładów? Nie, w pokerze obstawiamy przeciwko partnerowi, ponieważ wierzymy, że mamy lepszą kartę. Na tym samym polega handel na giełdzie. Zakładamy się z rynkiem, twierdząc, że mamy rację. Zapalony stop loss oznacza, że racji nie mieliśmy. Problem tylko w tym, że rynek często gra znaczonymi kartami. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam do kolejnego nagrania.